Jugosławia to słowo, które w języku serbsko-chorwackim oznacza dosłownie kraj południowych Słowian. Powstała po I wojnie światowej, czyli w roku 1918, początkowo jako Królestwo Serbów, Chorwatów i Słoweńców. Po II wojnie światowej, czyli po roku 1945, przekształciła się w Socjalistyczną Federacyjną Republikę Jugosławii, składającą się z sześciu republik i dwóch autonomicznych prowincji. Przez prawie cztery dekady państwem rządził Josip Broz Tito, charyzmatyczny przywódca, który potrafił balansować między blokiem wschodnim a zachodnim. Jugosławia nie była częścią Związku Radzieckiego, co dawało jej sporą niezależność. Ludzie żyli tam w miarę dostatnio, mogli podróżować i mieli dostęp do zachodniej kultury. Coś, co dla mieszkańców wielu krajów socjalistycznych było nieosiągalne. Ale po śmierci Tito w roku 1980 zaczęły narastać napięcia narodowościowe. W latach 90. wybuchły krwawe wojny bałkańskie. Telewizje całego świata pokazywały obrazy oblężonego Sarajewa, czystek etnicznych i ludzi, którzy musieli uciekać z domów. Jugosławia rozpadła się ostatecznie na siedem niepodległych państw: Słowenię, Chorwację, Bośnię i Hercegowinę, Serbię, Czarnogórę, Macedonię Północną oraz Kosowo. Dziś Jugosławia nie istnieje, ale wciąż budzi emocje i nostalgiczne wspomnienia ludzi, którzy pamiętają czasy wspólnego państwa.